Podczas obecnej konferencji episkopatu mamy możliwość gościć biskupów z kilkunastu krajów Europy i spoza jej granic. Wśród księży biskupów gości mamy biskupa Koszedarskiego z Litwy, biskupa Iwanas, Ivanauskasa Jana, który uczestnicząc w obradach naszej konferencji episkopatu podzielił się także wiadomością niezwykłą jak na historię Kościoła na Litwie, mianowicie faktem, że dwudziestego piątego czerwca w Wilnie odbędzie się beatyfikacja sługi Bożego księdza arcybiskupa Teofila
Matulionisa.
Matulionisa. Bardzo bym prosił, aby ksiądz biskup Jan kilka słów na ten temat powiedział, bo wydaje mi się, że to wydarzenie wyjątkowe.
Serdecznie, dziękuję serdecznie. Najpierw chciałbym podziękować Episkopatu Polski za to takie braterskie zaproszenie, coroczne zaproszenie z, z, in, z innych krajów zapraszają przedstawicieli. I to dzielenie, i to uczestniczenie w pracach Episkopatu Polski to jest też bardzo ważne dla, dla nas wszystkich. A to dla nas, dla, dla Litwy, nie tylko, dla Kościoła Powszechnego też bardzo wielkie takie znaczenie, uroczystość, która odbędzie się w Wilnie dwudziestego piątego czerwca, jak powiedział ksiądz biskup, to będzie beatyfikacja e, Sługi Bożej arcybiskupa Teofilusa Matulionisa. E, I on jest przyznany jak męczennik, biskup, biskup prześladowany, nawet szesnaście lat, lat był w więzieniu i dużo, bardzo dużo cierpiał i dzięki niemu, dzięki tej, tej wierności Kościołowi i Ewangelii, my naprawdę mamy życie kościelne na Litwie i on jest jak takim świadkiem wierności do Ewangelii i miłości do Kościoła. To jest taka bardzo, bardzo wielka uroczystość i dużo zaprosili gości, tak jak on pracował i na Łotwie, i w Sankt Peterburgu. On był księdzem archidiecezji mogilewskiej na Białorusi, potem biskupem koszydarskim na Litwie i bardzo dużo też miał przyjacieli w, w Polsce, był w Częstochowie, modli się przed Matką Boską Częstochowską, tak jak on jest taki biskup bardzo kościelny, bardzo duchowny człowiek.
Dodam, że Zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i tak jak wspominał ksiądz Jan, z, z innych źródeł wiadomo, że Litwini porównują jego życiorys i jego zasługi do naszego sługi Bożego kardynała Wyszyńskiego. Tak. Tym bardziej widzimy, że to wydarzenie czerwcowe będzie miało niezwykłe, no, znamiona.
Tak, jak kardynał Wyszyński dla Polski, dla Kościoła w Polsce, dla życia kościelnego w Polsce, Polsce to dla nas arcybiskup Teofilius Matulionis z wiernością do Kościoła i do Ewangelii Chrystusa. Bóg zapłać wszystkim.